Zawody w Willingen, niewielkim miasteczku położonym na wschód od przemysłowego Zagłębia Ruhry. To nie przypadek, że w kalendarzu Pucharu Świata ten zimowy niemiecki kurort zadomowił się na stałe. Mühlenkopfschanze to największa duża skocznia świata. Dalej można latać tylko na 6 obiektach mamucich. Dwudniowe święto skoków jest tu już tradycją. Co roku na stadionie pod skocznią pojawia się prawie 50 tysięcy widzów. Obiekt Willingen należy do najnowocześniejszych na świecie. Na górę skoczkowie wjeżdżają najpierw kolejką, później nowoczesną windą. Punkt K skoczni wynosi aż 130 metrów. HS, czyli wielkość Mühlenkopfschanze, to 145 metrów. Przez 4 lata rekordzistą obiektu był Adam Małysz, który w sezonie 2000-2001 skoczył tu aż 151,5 metra. Dzięki tej odległości w konkursie sprzed 4 lat awansował z 8. pozycji po pierwszej serii, ostatecznie na drugą. Zawody wygrał wówczas Fin Ville Kante. W konkursie rewanżowym Małysz skakał bardzo równo, ale już nie tak daleko. Dwie takie same odległości, 142,5 metra, zapewniły mu jedyne jak dotąd zwycięstwo w Willingen. W kolejnych latach Polak albo zajmował miejsca poza podium, albo w ogóle w Willingen nie startował. Przed rokiem był dopiero 9. Wieczorny konkurs wygrał Janne Ahonen, który fenomenalnym skokiem na odległość 152 metrów odebrał Polakowi nie tylko rekord obiektu, ale i tytuł rekordzisty świata w długości lotu na skoczni dużej.